To, że dzisiaj jesteśmy konkurentami, to wcale nie oznacza, że jutro nie możemy być na przykład partnerami w biznesie albo w jakimś konkretnym projekcie, ewentualnie możemy robić inne sojusze i alianse, bo tak ten rynek dzisiaj wygląda. Ja utrzymuję bardzo duże, fajne i ciepłe kontakty z wieloma osobami na rynku, które mógłbym powiedzieć, to są moi konkurenci. A tak naprawdę to są wszystkie osoby, które strasznie cenię. Po pierwsze przez to, co zrobiły, w sensie co zbudowały, w jaki sposób się prezentują na rynku, to, że potrafią robić fajne, mądre rzeczy i z którymi się czasem zgadzam, z którymi się czasem nie zgadzam, ale też mam okazję w ogóle poprowadzić bardzo fajną, merytoryczną dyskusję. I to jest moim zdaniem super cenna rzecz, jeżeli chodzi o konkurencję, jeżeli jesteśmy na rynku konkurencyjnym. Robimy fajne rzeczy, to znaczy, że wspieramy kogoś. Więc jakby nawet jeżeli ja jestem konkurencją z firmą X czy Y i postrzegamy siebie jako konkurenci, to ja cały czas czuję, że oni robią fajne, mądre rzeczy dla jakby sprzedaży biznesu w Polsce. Jeżeli ja jestem w stanie dołożyć do tego swoją unikalną perspektywę rzeczy, które robię, nie czuję się finalnie konkurencją.